Я говорил с одним молодым человеком, я говорю, вы знаете, вы зацепились за денежки.
Niedawno w trakcie rozmowy z pewnym człowiekiem powiedziałem, że przywiązał się on nadmiernie do pieniędzy.
Говорит, но ведь все зацеплены.
Odpowiedział, że przecież wszyscy są do nich przywiązani.
Я говорю, понимаете, в чем дело? Все падают на улице и получают синяки и шишки.
Odrzekłem, proszę zrozumieć, w czym rzecz. Wszyscy czasami padają na ulicy i mają potem sińce oraz stłuczenia.
Но некоторые падают с пятого этажа. Вот вы на пятом.
Jednak niektórzy spadają z piątego piętra, otóż pan jest właśnie na piątym.
То есть здесь у пациента претензии к обществу, человечеству, группам людей шли по отцовской линии, шесть поколений.
U tego pacjenta pretensje do społeczeństwa, ludzkości, do grup ludzi szły po linii ojca przez sześć pokoleń.
Значит, для него это уже пятый этаж.
Tak więc dla niego było to już piąte piętro.
И он здесь должен исключительно корректно себя вести.
Musi on tutaj zachowywać się wyjątkowo poprawnie. Obecnie cała ludzkość wspina się na górne piętra.
Так вот сейчас все человечество забирается на верхние этажи. Вы знаете, сейчас э, скорость кармических слоев настолько возросла, что человек очень быстро расплачивается за неправильное поведение.
Obecnie prędkość warstw karmicznych na tyle wzrosła, że teraz człowiek bardzo szybko rozlicza się za nieprawidłowe zachowanie.
А если раньше человек где-то всю жизнь неправильно вел и только в следующей жизни это настигало, то сейчас этот период сокращается до пятнадцати-двадцати лет.
O ile dawniej człowiek, który przez całe życie postępował niewłaściwie, dopiero w następnym wcieleniu musiał za to zapłacić, to teraz okres spłaty skraca się do piętnastu do dwudziestu lat.
Поэтому человек, который может иметь деньги, а этот человек должен иметь сбалансированное отношение к ним.
Dlatego człowiek, któremu dane jest posiadać pieniądze, musi mieć do nich zrównoważony stosunek.
Иначе денег у него не будет, и не будет жизни и здоровья.
W przeciwnym wypadku nie będzie miał pieniędzy, a także życia i zdrowia.
Поэтому, как правило, когда я смотрел миллионеров,
Kiedy patrzyłem na milionerów, okazało się, że są to ludzie zawsze zrównoważeni w stosunku do pieniędzy.
это люди всегда сбалансированы относительно денег. Вот у меня очень интересный был момент, я сидел в компании с молодым парнем, миллионером.
Kiedyś siedziałem w towarzystwie młodego człowieka, milionera, który mówił, że pieniędzmi milionami rzuca na prawo i lewo, a potem same do niego wracają.
Он говорит, я деньги бросаю миллионы налево-направо, они ко мне сами возвращаются. Мне стало интересно. Я посмотрел его поле судьбы.
Zainteresowałem się tym. Popatrzyłem na jego pole losu i stwierdziłem, że było doskonałe.
Поле судьбы великолепное, идет контакт с божественным.
Trwał ciągły kontakt z boskością.
Я говорю, ты знаешь, у тебя очень хороший ангел-хранитель. Он говорит, я знаю, мне об этом говорили.
Powiedziałem mu, że ma doskonałego anioła stróża.
И я начал смотреть, в чем же причина, вот почему он, вот у него такая жизнь.
Odpowiedział, że wie, że już mówiono mu o tym. Zacząłem patrzeć, jaka jest tego przyczyna.
А выяснилось очень просто.
Dlaczego miał takie życie. Wyjaśnienie okazało się bardzo proste.
В прошлой жизни он был монашкой, всю жизнь молился.
W poprzednim życiu był mniszką, modlącą się nieustannie.
Деньги ему были не нужны.
Pieniądze nie były mu potrzebne.
Он поднялся над землей.
Ta dusza uniosła się już ponad ziemskość.
Значит, сколько на него не положи, он это выдержит.
Dlatego, jakby go nie obciążyć, wszystko wytrzyma.
Поэтому ему можно иметь миллион.
Tak więc wolno mu nawet posiadać miliony.
Оказывается, далеко не каждый человек может быть богатым.
Okazuje się, że absolutnie nie każdy człowiek może być bogaty.
Потому что в этой жизни человек имеет то, от чего он готов в любой момент отказаться ради божественного.
W obecnym życiu człowiek ma to, czego jest gotów wyrzec się dla Boga w dowolnym momencie. To właśnie może on posiadać.
Вот это и можно иметь. А все остальное он иметь не будет.
A wszystkiego pozostałego miał nie będzie. W związku z tą zasadą milionerzy, miliarderzy to ludzie, którzy byli w poprzednim wcieleniu albo mnichami, albo osobami wierzącymi, albo nędzarzami, we właściwy sposób odnoszącymi się do ubóstwa, rozumiejącymi, że pieniądze nie są im potrzebne.
Поэтому, как правило, миллионеры и миллиардеры – это люди, которые были либо монахами в прошлой жизни, либо верующими, либо нищими, которые правильно относились к нищете, понимая, что деньги им не нужны.